Witōm wŏs w mojij małej kuchni. <laughs> Dzisiej mōm dlŏ wŏs przepis na syrnik, to znaczy tyn przepis już żech robiła, to tyn klasyczny syrnik. Syrnik. No mi sie ubzurało, żeby fajnie to kolorowe zrobić. Tak jakoś mi sie ubzurało. I pōmiyszałach farby do tego syrnika i już wōm pokazujã.
Nojpiyrw sie wymiyszŏ 300 gramōw mōnki, 75 gramōw cukru, do tego przidzie 200 gramōw masła, jedna łyżeczka sie dŏ waniliowego ekstraktu, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, szczypta soli, jedno jajko i to wszystko fajnie wymiyszać, aż badzie takŏ fajnŏ masa, niy wiã terŏ, ciasto. Forma tu mŏ 26 cyntymetrōw. Wysmarować sie tłuszczym, jŏ tu sie margarynōm posmarujã. I te ciasto, tym ciastym wyłożyć ta forma. Jŏ sie tu nŏprzōd zrobiã boki. Z ciasta sie zrobiã taki wōrzcik i przikleja do tych bokōw. Tak gdzieś 3 cyntymetrowy ścianka, rant sie zrōbcie, żeby sie potym ta masa niy wyloła. Fajnie te ciasto ubić. Proponuja wōm dziurki sie zrobić widelcym na dnie, bo mi te ciasto potym urosło. W miyndzyczasie sie ubijymy 200 mililitrōw śmietany kremōwki i ôdstawimy do lodōwki. Aha, i te ciasto z tą formōm do lodōwki. Terŏz sie zrobimy masa kremową. Tu mōm 200, niy, 125 gramōw masła. Do tego dōmy 200 gramōw cukru. To sie wszystko wymiyszŏ mikserym, tak żeby sie mniyj wiyncyj te składniki połōnczyły ze sobōm. Możecie dać jedyn cukier waniliowy, jŏ tu potym dōm jedna łyżeczka ekstraktu waniliowego. Potym dōmy 5 jajek, bydymy po jednym wciepować i dalij ubijać. Tak po jednym, aż sie to wszystko fajnie połōnczy. Chociaż jak dŏcie wszystkie składniki razym, to i tak sie tyż połōnczy. Tu dōm ta jedna łyżeczka waniliowego ekstraktu, żech tu da. Dejcie jedna skōrka z cytryny, ekologicznyj cytryny i jedyn sok. Jŏ tu da taki z paczki taki aromatyzowany. Skōrka z cytryny to była. I terŏz przejdzie do tego 500 gramōw drobno zmielonego syrka. U nŏs w Niymcach to je kwark, jŏ wziōna 20% tłuszczu. Jedna śmietana kremōwka, gdzieś, niy kremōwka, kwaśnŏ śmietana 10% i jedyn budyń. Zamiast budyniu możecie dać 40 gramōw mōnki kartoflanej. To wszystko fajnie wymiyszać ze sobōm. Jŏ wōm wszystkie składniki jeszcze napisałam na dole w opisie. Tak, to wszystko fajnie wymiyszać, żeby niy było grudek.
Tu sie teroz dōm ta ubitŏ śmietana do tego i to sie fajnie ze sobōm wszysko połōnczymy. Już gŏdałach, chciałach mieć tynczowe farby. Tu sie podzieliłach na piyńć kolorōw i jedyn zostawiłach bioły. Tu żech wōm już tak napisała na kartce. Jŏ chciała miyndzy kożde kolory chciałach mieć po dwie chochle biołego, czyli normalnyj masy serowej. Do tych małych misek sie dałach po dwie chochelki masy serowej i zafarbowałach sie. I to mi tak akurat wyszło, że tak akurat mi starczy. Dwie biołe, potym dwie kolorowe chochelki i tak na zmiana. I nŏprzōd zaczynōmy ôd biołej. Dōmy dwie take chochelki i potym kolory tynczy. Jŏ tu zacznã ôd czerwōnego. Genau, w tej misce sōm dwie chochelki zafarbowane na czerwōno. Trocha sie tu bŏłach to wylŏć, niy wiedziałach, jak to bydzie reagować, ale było ok. Ok, tu muszã pomalutku. Tu zaś dwie biołe, pomarańczowe, dwie biołe, żōłte. Z tego biołego to mi tam jedna chochelka została. To sie potym zafarbowała ju na fioletowo i dałach jako ôstatniŏ. I fajnie mi wyszło. I teroz tyn sernik pōdzie do rozgrzanego piekarnika na 175 stopni, gōra, dōł, bez termoobiegu, zawsze piekã bez termoobiegu, na 30 minut. Po 30 minutach wyciōngniemy to i żeby ôn niy pynknōł, jŏ sie tak przetnã noży dookoła. Tu bydziecie widzieć. Sōm sposoby, że chyba tam trzeba włożyć pojymnik ze wodōm na dōł do piekarnika, żeby niy pynknōł, ale jeszcze niy prōbowałach. Muszã nastympny raz sprōbować. To wōm potym powiym. Tak, jŏ sie tu przetnã dookoła. I potym jak sie to przetnã, to zaś tyn sernik pōdzie dalej do piekarnika na dalsze 30 minut. Potym wyłōnczcie piec i zostawcie, uchylcie drzwiczki i zostawcie tyn sernik do wystygniyncia w tym piecu, aż bydzie cołkiym zimny. No, a potym to możecie do piekarnika wsadzić i na drugi dziyń czekolada sie zrobić.
Tak, widzicie? Mi tyn syrnik trocha ôpad. Ponoć sie dŏwŏ kartofle jeszcze do syrnika, żeby niy ôpad, ale jŏ niy dŏwała. Tu sie robia polewa czekoladowŏ, tu sie da 100 ml śmietany kremōwki, jak zawsze. Podgrzołach sie na bardzo gorōnco, da do tego 100 gramōw czekolady. To już ôbojyntnie, jakõ chcecie, abo gorzkõ, abo mlecznõ. To roztopiłach, trocha to wystudziłach, żeby sie trocha gynste zrobiło. I tu sie teroz to wylołach na wierzch. I tu sie teroz take zacieki fajne zrobia. Tu sie przidekorowałach wiōrkami kokosowymi. Tak wyglōndŏ w środku tyn syrnik.
Syrnik ôczywiście bōł dobry, jak zawsze, jak w Pnojach prawie kożdy syrnik. Trocha mi sie te farby tam z tyłu zloły. Niy było tego ôdstympu tak, jak żech to chciała, ale było fajne. Tak i tak było fajne, kolorowe i oko cieszyło. Myślã, że wōm sie tyn filmik podoboł. Jak sie podoboł, to zaś lajkujcie. I mōm nadzieja, że zaś na nastympny przepis przidziecie do mie. Bada miała fajny taki, jak to sie nazywo? A na pewno tyż coś bada miała fajnego. No, to do nastympnego filmu, niy? Cześć!